Cześć wszystkim. To, co widzicie, co trzymam w ręku, to jest nowa folia od marki SSF. Jest to żółta folia dedykowana do oklejania reflektorów. Jak wszyscy wiemy, jest to proceder nielegalny, ale czegoś nie robi w imię tuningu. Tomek jako jedyny z naszej firmy zdecydował się, żebyśmy okleili mu właśnie reflektory tą żółtą folią. Także chodźcie i zobaczcie, jak wygląda efekt już po oklejeniu. Nie robimy tutaj klatki. Nie to Audi. Ta Skoda. Tu mamy żółte halogeny. Także zobaczcie, jak to wygląda już po oklejeniu. Jest to folia ochronna z właściwościami hydrofobowymi, samoregeneracją w kolorze żółtym. I teraz jeszcze Wam pokażemy, jak reflektory świecą, oklejone reflektory świecą. Wyłącz, włącz, wyłącz. O, mrygamy. Jest świetnie. I teraz dalszy kadr złapcie sobie. No jest kozak, aż karton opadł z wrażenia. Także moi drodzy, SSF Ultra, żółta folia ochronna i Tomasz w tle.